Tate, pomożesz mi ze zadaniem?
Tak, no. No, co tam masz? Matematykę? Synek. Za moich czasów się liczyły dwie rzeczy. Wypłatę i kieliszki na imieniny. No, pokaż, co tam masz.
Tate, tu jest 50 plus 200 i z tego 3%.
Synek, procenty to zawsze 40. Bo wódka ma 40%. Więc wynik masz 90. A jak ci się nie zgadza, to nie twoja wina, tylko wina nauczycielki. No tak.
Tate, ale to się w ogóle nie zgadza.
Słuchaj, za moich czasów to się nie uczyło takich bzdur. No tak, no człowiek wiedział, ile potrzeba ziemniaków na obiad, żeby butelkę zrobić i ją postawić na stół. No tak, no i to była matematyka, a nie tam takie ceregiele. No tak. Stara, stara, ja mu dam spokój, a potem będzie chodził taki tumok jeden. Pałę? Pałę to się tylko dostawało na komunię. Kij bejsbolowy od wujka z Ameryki. No tak. Synek, ale to jest proste. X to wiadomo, to jest zawsze 5. No czemu, czemu? No bo za moich czasów to zawsze 5 osób czekało w kolejce po chleb za 5 zł i po 5 butelek na sobotę.
Tate, dostałem jedynkę.
No i co tam dostałeś? Jedynkę? No, synek, to znaczy, że szkoła nie jest gotowa na prawdziwą wiedzę. No tak.